Elo, tutaj ja, xTigerShark Polska i dzisiaj super dzień, bo jest losowanie zwycięzców konkursu na y, trzy, trzy, na, to był specjal na trzydzieści pięć subów, czy tam na czterdzieści, już nie pamiętam. Dziękuję wam, że w tak szybkim czasie nabiliście aż dziesięć komentarzy. Pod, dziesięć komentarzy. I właśnie te osoby, które napisały komentarz, są ich e, karteczki z mm, nikami właśnie tutaj. Wie, więc zaczynam losowanie. Będę losował cztery osoby. Jedną mm, dodatkową tylko dlatego, że jakby te inne osoby, mm, jakaś osoba się nie zgłosiła, to by zajęła jej miejsce. No do, a, no dobra, przechodzimy już do losowania. Najpierw miejsce trzecie. Okej. Seba Kolekcjoner. Trzecie miejsce. Drugie miejsce. Kamil Kolekcjoner. No. I pierwsze miejsce Antoni Antoso. Antoni Antoso. No i osobą, która jak jedna się nie zgłosi, zajmie jej miejsce, to Tomasz Gutkowski, Tomasz Gutkowski. Czyli jak mówił mi, to chyba Invisimals Gaming. No, gratulujemy osobom. Czyli jeszcze przypomnę, mm, przypomnę yy, reguły. Mam tutaj yy, jedenaście kart. I tak, yy, Anto, Antoni Antoso wybiera sobie cztery karty.
Tak, cztery karty z tych. Tej, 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 tej i tej. I tej, i tej, i tej, i tej. Więc masz wybór mm, sobie wybrać te karty i albo dzisiaj, albo do, poju-, do, do czternastego czerwca musisz napisać komentarz, jakie karty wybierasz i na P W czy na Facebooku napisz swój kontakt, to uzgodnimy twój adres i jak ci wysłać i takie tam. No i później wybiorę sobie z tych kart właśnie, co pokazałem, cztery. Później ten, co zajął drugie miejsce, już nie pamiętam, to był chyba Kamil Kolekcjoner. Tak, Kamil Kolekcjoner. Wybierasz sobie później, te, jeżeli te, które wybrał, no na przykład um, Kam-, Seba sobie, ten Antoni wybrał tą, tą i tą i tą, to ty możesz wybrać spośród tej, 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 no i tych tamtych czterech pozostałych. No i ym, ym, tam bodajże był Seba Kolekcjoner, bierzesz pozostałe y, trzy. No i Tomasz Gutkowski, jeżeli, y, jeżeli żadna z, y, jedna z tych osób y, nie będzie miała, y, nie będzie miała, mm, nie skontaktuje się ze mną, to po prostu zabie-, odbierzesz jej nagrodę. Albo sobie sam wybierzesz, a jeżeli nie będzie innych, to po prostu te, te karty y, przepadną. No więc ma, macie czas napisać komentarz do czternastego czerwca. Znaczy to tak naprawdę zależy od pierwszego miejsca. Więc Seba, jak nie napiszesz komentarzu do czternastego czerwca, to Tomasz za ciebie wejdzie, on jest bardzo aktywny i mm, on wybierze sobie karty. Jak Kamil się nie zgłosi, to napisze komentarz, żeby Antoni się zgłosił, no i tak będzie. Więc dziękuję za obejrzenie tego odcinku, cześć i pa, dziękuję za udział w konkursie. Na pewno będzie jeszcze dużo innych, więc cześć. A i zapraszam w wymian ze mną, bo u mnie czeka sterta, po prostu sterta kart. To jest Euro, to jest World Cup Brazil, to jest Champions League i tam są dalej takie stare saszetki. Dziękuję za obejrzenie tego odcinku, cześć, ciao i pa!